Siemano, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Jabolek1311 i ten filmik, dzisiejszy filmik będzie z serii Zagrajmy w Minecraft. Pozwoliłem sobie już stworzyć świat, jeszcze nic na nim nie zrobiłem. Dzisiaj skupimy się, jak widać, teren, mamy już jakiś tam las, dżunglę i tak. Dzisiaj sobie skupimy się tylko na zrobieniu podstawowych narzędzi oraz zrobieniu trzeba będzie zrobić jakiś schron, domek, nie wiem. Więc zacznijmy może od ścięcia jakiejś niewielkiej ilości drzewa. Troszeczkę ściszę może głosy z Minecraft, bo nie wiem, czy nie będzie dobrze słychać, bo w innych filmikach nie było mnie zbytnio dobrze słychać. To było chyba, o ile dobrze pamiętam, w Minecraft interaktywnie. Tutaj gdzieś jeszcze chyba drzewko było. To jest. Dobra. Sadzonki sobie nie będę na razie ich sadził, ponieważ drzewa nam tu nie brakuje. Ech, ale fascynujące to zbieranie drzewka. Widzieliście tego laga? Nie widziałem w ogóle drzewka, że niby ścinam, ale nie ścinam, czy jakoś tak. Dobra, zabijemy sobie tutaj kurczaczka, kurkę, jak to woli, bo potrzebne nam może wyleci mięsko albo jajeczko chociażby. No chodź tu, kwoko jedna. O, speedhacka ma i myślisz, że fajne. Dobra, mamy dwa piórka i żarełko. Później sobie je przepalę. Dobra, może... O, jest jeszcze jedna. Ten filmik będzie krótki, ponieważ tylko właśnie tak... O, jeszcze jedna. Ponieważ spróbuję tylko właśnie zrobić jakiś schron i podstawowe narzędzia typu kilof kamienny i... No i może siekierka. Dobra, nie będę jej gonił. Zrobimy sobie deski. 48 crafting boxa, table'a. I tak, postawimy sobie go na razie tu. Zrobimy sobie kilka patyczków. Na razie tyle wystarczy. Zrobimy sobie ojejciu, kilof. Za chwilę zrobimy troszeczkę lepszy. Fascynujące. O Jezu, trafiłem akurat na ten. Dobra, już jest ok.
Dobra. Domku nie będę robił na tak centralnie w lesie, ponieważ wolę, zużyję mniej materiałów, bo gdybym miał zrobić na powierzchni, to bym wiadomo więcej materiałów by musiał mieć, stracić, a tutaj pod ziemią to wystarczy, że sobie wykopię jakąś norkę i domek będzie gites. <clears throat> O, jak przyjemnie. Na razie nie będę formował jakichś pokoi itp., tylko właśnie tyle. No i w zasadzie to już schron mamy, więc ten odcinek będzie taki jakby nudny, bo to początek, więc możecie to coś jak w Minecraft interaktywnie, możecie pisać w komentarzach, co byście polecali, abym zrobił, na przykład, nie wiem, powiedzmy komentarz, mógłbyś zbudować, powiedzmy, nie wiem, no nie wiem, jakieś ciekawostki piszcie, na przykład zrób, albo na przykład po prostu zrób na przykład, żebyś zdobył dynię i przerób ją na nasionka, z nasionek sobie posadź jakąś plantację dyni, czy coś takiego, nie? No i w zasadzie to by było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, piszcie, co mam poprawić w filmach. Dziękuję za uwagę, cześć!